Pozwólcie szybkie świadectwo, żebyśmy zobaczyli tak na przykładzie, jak to wygląda. Piękne świadectwo jednego z liderów wspólnoty charyzmatycznej, katolickiej wspólnoty charyzmatycznej u nas w Polsce. Przed laty, kiedy był ten lider, ten człowiek jeszcze był no, dużo młodszy, <laughs> dwadzieścia parę lat temu. No, pochodził z domu, jakiego pochodził, nie było tam za wesoło. W dużym mieście, na blokowisku, środowisko przestępcze. W takie środowisko wszedł, uzależnił się od narkotyków, sam też był dealerem narkotyków i w którymś momencie spotkał kogoś, kto ogłosił mu Ewangelię. Ogłosił mu Ewangelię i on w takiej modlitwie, w rozmowie indywidualnej u kogoś w mieszkaniu upadł na kolana, oddał życie Jezusowi, wyrzekł się zła, wyrzekł się grzechu. Potem też oczywiście przystąpił do sakramentów. Natomiast przeżył takie dosyć radykalne nawrócenie i doświadczył też uwolnienia od tego zła, którego dręczyło i od, od tego nałogu. No i najtrudniejsze były te kilka tygodni, te tygodnie, te miesiące, kiedy się nawrócił, bo środowisko, w którym był, z niego zaczęło szydzić i drwić. I pewnego razu, kiedy był tam na tym osiedlu, otoczyło, otoczyli go jego dawni koledzy, kilkunastu z nich on, i wiedzieli, że on jest zawsze taki bardzo narwany i skłonny do, do, do bitki. I jeden z tych przywódców, no, który prowadził takie gangsterskie życie, podszedł do niego, mówi, co, nawróciłeś się? On mówi, tak. Już nie dealujesz, nie. I go tak z całej siły chlast w twarz, nie? I on i się go pyta, mówi, i co? Nadstawisz drugi policzek? Ten mówi, nie, nie sprowokujesz mnie, ale mówi, że, że w środku czuł takie upokorzenie i taki gniew się w nim budził, żeby mu oddać, ale wiedział, że nie może. Nie, nie sprowokujesz mnie. Chwila ciszy i z drugiej strony chlast, nie? Ten policzek. Jakoś tam się rozstali. On mówi, że wrócił do domu, był tak zły na Boga, że nie mógł, <laughs> że nie mógł oddać. Był tak upokorzony, czuł się tak, że to wszystko jest to chrześcijaństwo, jest bez sensu. Po co, Boże, Cię wybrałem, jak teraz w twarz mnie biją na ulicy moi koledzy. I mówi, kilka miesięcy później ten szef tych, tego gangu, który go bił w twarz, w jego mieszkaniu upadł na kolana i oddał życie Jezusowi. I mówi, wtedy na ulicy uwierzyłem Ci. Uwierzyłem w tego Jezusa, w którego Ty wierzysz.